Wyobraź sobie, że masz pewną drogę do pokonania. W zasięgu twojego wzroku widzisz już twój cel. Jednak od celu oddziela cię rzeczka. Jesteś bardzo zmotywowana do osiągnięcia tego celu, więc z całych sił bierzesz wielki rozpęd, pomimo tego, że nigdy nie trenowałaś skoku w dal. Bierzesz potężny rozpęd, rozpędzasz się i próbujesz przeskoczyć rzeczkę. I w efekcie okazuje się, że nie doskakujesz nawet do jej połowy. Lądujesz w wodzie, co skutecznie studzi twój zapał. Dopływasz do brzegu, z którego wyskakiwałaś i wracasz do tego samego miejsca. Najprawdopodobniej zupełnie zniechęcona. I teraz, co tu się zadziało? Nie trenowałaś nigdy skoku w dal. Po prostu nie byłaś wytrenowana do tego skoku. Dlatego warto zacząć od małych kroków, coraz większych kroków, coraz większych skoków, tak aby sukcesywnie wytrenować się i przygotować do tego wielkiego skoku po Twój cel.